Handlowiec, którego zatrudniłeś, nie sprzedaje, mimo tego, że już wykonywał taką pracę, mimo tego, że dostał od ciebie wdrożenie, no i teraz jest rozczarowanie, pierwszy, drugi, trzeci miesiąc i słabo. Zawsze możesz przeprowadzić z nim rozmowę dyscyplinującą i powiedzieć: sprzedawaj, bo cię wyrzucę. Natomiast to zwykle nie jest skuteczne, dlatego że jeżeli ktoś nie sprzedaje, to zwykle nie wie, dlaczego mu nie idzie. Więc w alternatywie jest taki zadaniowy sposób zarządzania. To znaczy spójrz na proces sprzedaży i zobacz, które działania prowadzą do sprzedaży. I wyznacz mu zadania, z których będziesz go rozliczał, czyli ilość telefonów, ilość maili, ilość powrotów do klienta, być może praca na dotychczasowej bazie z klientami, którzy kiedyś kupowali, a dzisiaj nie kupują. Jak mu powyznaczasz zadania, to będziesz miał z czego go rozliczać, a zwykle te zadania będą prowadziły do sprzedaży. W ten sposób kształtujesz w nim też nawyk sprzedażowy, on będzie wiedział, co robić, będzie działał dużo, a dopiero potem będziemy się zajmowali jego jakością. Obserwuj, lajkuj, udostępniaj.